Cześć wszystkim! Jak tam u mnie? Dobrze, wstałam dzisiaj o 10. No i ogólnie fajnie, bo nie muszę się użerać w szkole z innymi, a w domu cisza i spokój. A teraz wolne to już w ogóle. A jak tam u Was, co dzisiaj robimy? Masakra. Ja już wszystkiego mam dość, brakuje mi normalnego życia.
On to wybawił nas od tak wielkiego niebezpieczeństwa śmierci i będzie wybawiał. Mamy nadzieję w Nim, że nadal będzie nas wybawiał.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Prawa czy lewa?
Prawa, prawa. I mam, wow, pigułkę!
Gratulujemy. O co tu chodzi?
Kochani, dlaczego pigułka? Dlatego, że przed chwilą widzieliśmy życie w pigułce, które ma nawiązywać do tego, co przeżywamy podczas Triduum Paschalnego.
Wielki Czwartek.
No, mieliśmy spotkanie z ludźmi przed komputerem, tak jak Jezus spotykał się z apostołami przy stole podczas Paschy.
Wielki Piątek.
Po drugie, mieliśmy dramat, mieliśmy coś, co miało nawiązywać do ukrzyżowania Chrystusa.
Wielka Sobota.
Czyli cisza. Pan Jezus zostaje złożony do grobu i nastaje głęboka cisza.
No i musi być na pewno poranek niedzieli.
Czyli zmartwychwstanie, czyli to, co wieńczy te wszystkie dni i to, co daje przede wszystkim nam światło i nadzieję.
Księże Andrzeju, myślę, że chcemy złożyć wszystkim oazowiczom, sympatykom oazy najserdeczniejsze życzenia.
Zdecydowanie. Wszystkim.
Z racji na święta wielkanocne. Żyjemy w czasie pandemii, ale Chrystus daje nam
Nadzieję na to, że będzie pięknie. Choćby było najbardziej dramatycznie, jak tylko może być, to zawsze Chrystus daje nadzieję, że On panuje nad tym.
Tak więc, moi kochani, jest nadzieja. Błogosławionych świąt. Myślicie, że robię sobie jaja z was?
Aha.
Nie, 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 nie. Ja chciałem wam tylko powiedzieć tak, że można się w życiu karmić fast foodami, ale czy nie lepiej się karmić pożywnym pokarmem, Chrystusem, który możecie przyjąć z rąk pobożnego kapłana katolickiego? Więc <laughs> po Pana Jezusa, po prawdziwy pokarm, który daje życie.